Co ty to masz? Co to jest?
O, sisiako.
Wysoko?
Mamo, sisiako.
No wysoko. Zobacz, co tata jeszcze niesie. Co to będzie? Co to będzie? Otwieramy.
Tak.
Wow, prawie jak z Ikei.
Tak. O.
Za kilka takich palików zapłaciłam dwa tysiące, mówisz.
Ale jakich palików?
Ładne łóżko?
Tak.
Oh, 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 it happened again.
No i co? Nie ma materaca.
Nie ma.
Ładne łóżeczko? Podoba ci się?
Tak.
Tak, ty się cieszę.
Tato, mogę wyjść.
Czyje to jest łóżko?
Na już.
Na Dusi? A nie mamusi?
Nie, na już.
Instead, we completed the both of us.
Łóżko zaczyna wyglądać jak łóżko, a zobaczcie, co tu się dzieje. To sprawia, że naprawdę wygląda tak jak łóżko. Nadia sobie przyniosła podusię, kołderkę. Będziesz tu spać dzisiaj? <laughs> Nadusia, ale nie ma materaca. Materac nie przyszedł, wiesz?
Tak.
Będziemy spać dziś jeszcze w łóżeczku. <laughs> Patrz, jak zaakceptowała. Nie, to nie.
Tata robił domek.
Podoba ci się?
Tak.
Mamy tylko uszaka na sprzedaż.
Bye. Bye.
Nie wiem, czy te pufy tak samo nie pójdą. Tu jeszcze nie masz materacyka, Nadusia. Idziemy jeszcze spać tam do łóżeczka. dwudziesta trzecia jedenaście. <laughs>
Moje wiś.
Może być tak, tak?
Moje wiś.
Za waszą namową kupiłam sobie matę do mycia pędzli za całe osiem złotych. Ciekawe, jak mi się będzie sprawdzać, bo widzę, że ma takie mniejsze wypustki niż to moje Foreo, no ale wydaje mi się, że wystarczy. Zresztą osiem złotych to nie majątek i fajnie, bo ma tutaj takie mm, przystawki, więc myślę, że mi się to ładnie do umywalki przyklei i będzie się wygodnie faktycznie tego używało. I zamówiłam sobie <laughs> zestaw gąbeczek. No nie do końca o to mi chodziło, no ale cóż, będę mieć takie pod oczy do korektora, do pudru i tak dalej. Zresztą jak się je zaraz namoczy, no to wiadomo, że drugie tyle będą większe. No i to wszystko to jest z Chin, więc jestem ciekawa, jak będzie się sprawdzało. Ja do tej pory używałam albo Beauty Blendera, albo ostatnio się przerzuciłam na y, Glam Shop. Więc ciekawe, jak takie chińskie się sprawdzą. I gdzieś na TikToku widziałam ten puder, że podobno jest hitem, że efekt jest taki sam jak jakiejś takiej bardzo y, drogiej, znanej marki. Wiem, bardzo znanej, skoro nie znam y, nazwy, ale wybaczcie, ja się na kosmetykach nie znam. A kosztował trzydzieści złotych i tutaj jest część sypka, u góry jest część taka w kamieniu, ja go sobie już rozpakowałam. I bardzo miło zaskoczyło mnie to, że był naprawdę bardzo porządnie zapakowany. Także naprawdę nie było szans mu się nic stać podczas transportu w taką gąbeczkę. Tu jest jeszcze lusterko. I ostatni element zamówienia to taka zalotka. Ja nigdy w życiu zalotki nie miałam, więc y, nie mam porównania, czy będzie wyrywać rzęsy, czy nie będzie. Też chyba sześć złotych.
Mamo, tata
Więc przeżyję. To jest, kochanie, puder. Zobaczmy, co to tu przyszło. I jaki maluszek. No nie no, mi to się wydaje wciąż <laughs> za malutkie. Dobrze, przetestujmy to. Tak bardzo czuć, że jest to takie silikonowe, a nie, że jest to taka piankowa gąbka, która fajnie to rozprowadza. Jak to moja teściowa mówi, co tanio, to drogo. I lecimy od razu w takim razie z pudrem. Obawiałam się tego koloru różowego, no bo wiecie, gdzie różowy puder? I chyba jest nawet całkiem fajny efekt. Tylko nie wiem, czy nie jest dla mnie za mocny. Jak ja mam suchą cerę, mam wrażenie, zrobił, że zrobił się tu taki mur beton. Inna sprawa, że też użyłam korektora, który jest na mur beton. No nic, generalnie wyglądam tak jak zawsze. Z tego wszystkiego zapomniałam o brwiach, ale uratujemy to i jak widzicie, ja sobie brwi rozczesuję szczoteczką ortodontyczną. Dlatego, że kupiłam całe opakowanie jakieś dwa tygodnie przed tym, jak się okazało, że ściągam aparat, a one się na nic innego nie przydadzą. No, chyba że właśnie do brwi. A ja Was w końcu witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Drugi dzień nagrywania, ja się z Wami dopiero witam, ale to dlatego, że wczorajszy vlog tak się zaczął przy okazji, dlatego, że przyszło to łóżko dla Nadii i w sumie chciałam tak nawet na pamiątkę nagrać, jak ono przyszło, jak je tam skręcamy. Godzina jedenasta dziesięć, ja jeszcze nie jadłam śniadania. Cała reszta już dawno pojedzona, ale Krystian jadł parówki, ja nie miałam ochoty. Nadia jadła chyba płatki z mlekiem, też nie miałam ochoty i zrobię sobie chyba standardowo omleta z warzywami. Ostatnio mam y, mocną fazę na niego, właściwie to trzy razy w tygodniu się pojawia, a że mam wszystkie takie fajne składniki, które można właśnie dorzucić do omleta, to pomyślałam, czemu nie. Z tym, że najpierw chciałam się troszeczkę ogarnąć, bo jak nie robię tego z samego rana, nie że była jedenasta, no to potem już mi ciężko jakoś się zebrać w całość, cały ten dzień już jest taki zmięty, rozciągnięty w czasie, więc rano, no oczywiście zrobiłam to, co musiałam zrobić, no bo też trochę pracy miałam do zrobienia. Błyszczyk, miałam go w torebce. To, co y, konieczne jest zrobione, teraz się biorę za śniadanie, za ogarnięcie znowu domu. To jest po prostu niekończąca się historia. Ja się zastanawiam, czy jakbyśmy na przykład mieli większą powierzchnię niż te pięćdziesiąt parę metrów, to czy byłoby gorzej, czy łatwiej? Bo z jednej strony to się rozkłada na większą powierzchnię, a z drugiej strony jest jeszcze więcej sprzątania. O, widzicie? Zalotka, zalotka, zapomniałam. To nie jest w moim rytuale. To jedna będzie inna, druga inna, czy to nie będzie żadnej różnicy? Jak myślicie? Sprawdźmy to. Moim zdaniem bez różnicy. Ale ja się na tym nie znam. Dla mnie zalotka wygląda jak narzędzie tortur.
Mamo, umyj już.
Thought he'd be someone else, that he would take me a while.
But right next to you now I'm sleeping, no rhyme or reason to that.
Dwunasta godzina, żeby trzeba było przy sztucznym świetle w całym domu siedzieć. Pomidorki, resztka cukinii, pieczarki, do tego jajko i wystarczy. I tak już będzie luksus. Nie, żebym jeszcze patrzyła za serem żółtym. Byłam pewna, że jest, ale nie ma. To tak papratam, co? Voila. Chyba że tu nie dawać pomidorków, a zrobić sobie osobną taką ala sałatkę. Jeszcze tak by można było. Tak, tak zróbmy. A tu samą cukinię i pieczarki.
Ojej, witam.
Co się Bingowi stało? Myjesz Binga?
This is what love is, then it's worth it. Can't get enough of this.
Suszone pomidory sobie też dołożę. Mamie daj. No, daj. Mama. Oj, nie wiem czy trzy. Trzy to mama, mamie będzie ciężko zjeść. Może Nadusia mamie pomoże zjeść, co? Okej? Umowa?
Oh, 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 I like where I am. I stay for a while and I
Szukamy korzonków, tak? Bo mama nie lubi korzonków. Dasz mi kilka pomidorków? Mogę? Dziękuję. Buziaczek.
Tatuś!
To nie fair.
Co? Dlaczego?
Też chcę takie.
Jadłeś parówki.
Ale to... Drugie śniadanie teraz czekam. Ej, bo to wygląda jak co omleta. Jak to czadersko wygląda.
Daj.
Zdziwiasz.
No co zdziwiam?
Sałatka. Tutaj wszystko.
Sos balsamiczny.
Pomi- Co? To ja ci tutaj położę drugi talerz. Zrobię ci kawę?
Dobij jajek i po prostu będziemy mieć mniej warzyw, a więcej, wiesz, a omleta podzielimy na pół.
thought I'd had to search for the love that was right here, my best friend. Thought he'd be someone else, thought it would take me a while.
Wiesz co, jak ci powiem, to jeszcze zmienisz y, moją koncepcję, ale jeszcze przez chwilę się zastanawiałam, czy nie dać tutaj boczku, tylko uznałam, że nie będę otwierać całego opakowania.
No pewnie.
Ja już.
Miało być wege, a robi się tłusto.
No rhyme or reason to that. If this is what love
Mamy śniadanie o godzinie dwunastej dziesięć. Troszeczkę to zajęło, wszystko przez Krystiana.
Nie.
Jak nie? A kto przyszedł i powiedział, że chce? Kto dołożył boczku?
No ale... No ale przecież drugie śniadanie wcale nie jest tak późno.
Mhm, kogo drugie, tego drugie.
can get enough of this.
Thought of you as
Co to tu za marchewka leży, co? Co to tu za marchewka? Kocham cię. Zjem ci. Zjem ci.
Oh, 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 it happened again. I've stayed for too long and I woke up at your place again. If this is what love is, then it's worth the wait.
Przez to, że łóżeczko oczywiście nie jest jeszcze gotowe, jak widzicie, tutaj czeka kokon, ale to dopiero jak przyjdzie materac i pomalujemy to łóżko. Ale tutaj jeszcze będzie taka narzuta z firany, tylko że taką firanę musimy sobie sami uszyć. My szyć nie potrafimy, ale Krystiana mama już tak. I zamówiłam ze strony nie tylko firanki, yy, chyba trzy na cztery metry, albo trzy na... chyba tak, coś takiego po prostu w woalu i Krystiana mama mi to przeszyje, także otwieramy, wołamy ją do mierzenia i mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj będzie gotowe. No, po prostu firanka. Czy u nas ponownie wleciały proziaki? Być może. Z masełkiem na tłusto, czyli jak najdalej od sensownego jedzenia, nie?
Nawet nie być może, po prostu one wleciały.
Wyprosiłaś, tata ci otworzy. Przyszedł materac. Krystian chciał najpierw pomalować łóżko.
No bo jak potem wytłumaczymy, że Natusia jeszcze nie można, bo to będzie malowane, no. No trudno, zmierzymy się z tym problemem.
Ja w ogóle kupiłam łóżko naturalne drewno, ale ono tak nie zostanie, dlatego że nie chcę, żeby ono zaraz było yy, całe brudne. Więc yy, oni sobie tam, to jest w ogóle łóżko ze strony Luletto, doliczają sobie za pomalowanie farbą bezbarwną chyba dwieście siedemdziesiąt albo dwieście dziewięćdziesiąt złotych. A ja kupiłam na Allegro farbę do właśnie drewna za czterdzieści jeden złotych i Krystian to pomaluje, więc trochę taniej nas to wyjdzie, bo i tak łóżko kosztowało tyle, że...
Poczekaj jeszcze na moją fakturkę.
Uś, cześć mamuś, uszko.
Łóżko!
O!
Paweł, tatuś, ciągasz.
Jak ci się podoba?
Twoje pierwsze takie łóżeczko dla dorosłych.
Jak już lecimy po całości. Ja jeszcze mam gdzieś prześcieradło i taką osłonkę, żeby yy, w razie czego się nie przemoczył ten materac. Warkocz moich marzeń. Wkładałam go do koszyka z pięćdziesiąt razy, w końcu się zdecydowałam i jest cudny.
Wow, ja już.
Jaki kawał, nie?
Wow, ja już
Czekaj, musimy to tak ładnie ułożyć, wiesz? I przywiązać ze wszystkich stron, wiesz? O tak.
Jusi.
Są sznureczki.
Wiem.
Wow, ja Jusi.
Chyba się podoba. Tak?
Tatuś, ja Jusi, gugu.
Widzę!
Trzeba będzie tak ładnie wyrównać, żeby wiesz. Albo ewentualnie w drugą stronę, nie?
No tak, wtedy automatycznie będzie się dociskało.
No. Masz łóżeczko moich marzeń, wiesz? Tu mam jakąś taką ochronkę, którą się nakłada na materac, nieprzemakalną. A tutaj mam zwykłe prześcieradło, które się nakłada jeszcze na tą osłonę.
Musi.
Musi być tak, tak, no.
Musi.
Godzinkę malowania. No, może nawet nie całą. Najgorzej było właśnie przy takich draneczkach, gdzie było bardzo dużo detalicznego, ale udało się. I tak naprawdę czterdzieści złotych, godzina pracy, a chyba tam ponad dwie stówy zaoszczędzone, więc wydaje mi się, że się opłacało. W każdym razie jest pomalowane. Mam nadzieję, że jutro Nadusia już w tym będzie spała. Pokój przygotowałem tak, żeby po prostu było na kartonie. Otwarte okno, w sumie teraz już jest tylko uchylne. I jest!
Ile tu już zmian nastąpiło, jak widzicie. Łóżko przeniesione, łóżeczko też praktycznie gotowe, reszta rzeczy też do przeniesienia. I zmiany, zmiany, zmiany. Zmiany również w pościeli. Dla Nadii kupiłam taką pościel jeszcze jak byłam w ciąży. Dużo za dużą. I tak samo będąc w ciąży na jakiejś stronie handmade zamówiłam jej białą pościel muślinową i teraz sobie tego użyjemy, bo tamta jest malutka do tego łóżka, a to będzie akurat idealne. Nieumalowana w domowej wersji, ale minęło kilka dni od ostatniego klipu, dlatego że zmiotła nas choroba, a głównie mnie i Nadię, i po prostu wyłączyłyśmy się całkowicie z funkcjonowania. Leżałyśmy tylko w łóżku, układałyśmy puzzle, klocki, oglądałyśmy bajki i tyle. Dziś już jest w porządku i pomyślałam, że może w końcu pora wyjść z tego łóżka i zrobić coś normalnego do jedzenia, bo ostatnio jemy kanapki. No i właśnie zastanawiam się nad dwiema rzeczami. Albo sushi, albo miska Buddy. Z tym, że my jutro wyjeżdżamy na całą jedną noc i mamy kupione po prostu wszystkie warzywa do miski Buddy i chyba lepiej byłoby to wykorzystać, a z drugiej strony zjadłabym chyba w końcu coś innego. Aha, no jeszcze mięso idzie do miski Buddy, więc chyba ewidentnie wygrywa miska Buddy, bo jak mięso jeszcze poleży z dwa dni, to może z niego nic nie być, więc chyba nuda, robimy miskę Buddy.
Oh, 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 it happened again. I've stayed for too long and I woke up at your place again.
If this is what love is, then it's worth the wait.
Prawie gotowa. Nadia nie będzie raczej takiego czegoś jadła, raczej na pewno. Yy, więc jej zostawiłam dosłownie kilka kawałków kurczaka. Podsmażę jej go. Zostawiłam jej troszkę ryżu i zrobię jej do tego jakiś, nie wiem, sos z pomidorów. I myślę, że takie chętnie zje.
If this is what love is, then it's worth the wait. Can't get enough of this.
No i mamy to, miska Buddy jest gotowa. Z taką oto michą się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! A my lecimy jeść.